Chińscy komuniści zdali sobie sprawę z tego, że jeśli przejmą na jakiś czas ciężar utrzymywania białych pasożytów, to doprowadzą do tego, że biali ludzie odzwyczają się od pracy. Według mnie i podejrzewam, że według każdego rozsądnie, logicznie rozumującego człowieka, było zupełnie oczywiste, że prędzej czy później dojdzie do takiej sytuacji, w której ci pozbawieni zdolności do pracy biali ludzie znajdą się w sytuacji, w której wtedy, nawet gdyby chcieli cokolwiek zacząć produkować, to już nie będą w stanie. I oni wtedy będą skazani na zaopatrzenie z zewnątrz. To zaopatrzenie z zewnątrz oczywiście ma swoje zalety, ale wady, wadę ma tę podstawową, że jeśli dochodzi do sytuacji konfliktowej, to białego człowieka można zagłodzić na śmierć. Chińczycy wykorzystali pewną okazję, tak to można powiedzieć, bo nie, nie wiemy dzisiaj, do jakiego stopnia było to działanie wówczas, pięćdziesiąt lat temu czy czterdzieści lat temu świadome, bo ten proces w sposób intensywny zaczął się czterdzieści lat temu. Początek osiemdziesiątych lat to, to, było, to był początek wyprowadzania przemysłu, szczególnie przemysłu ciężkiego z, ze Stanów Zjednoczonych. W tej chwili Stany Zjednoczone nie mają przemysłu ciężkiego. Jeżeli ktoś chce kupić stal, to kupuje stal chińską. Tak po prostu jest. Jeżeli ktoś chce kupić gwoździe, kupuje gwoździe chińskie, bo one są tańsze. Jeżeli ktoś chce kupić sprężynkę, to kupuje sprężynkę chińską, bo ona jest tańsza. Pytanie, co można w takiej sytuacji zrobić? Jak wybrnąć z tego ślepego zaułka?
I okazuje się, i to jest naj, najbardziej tragiczne doświadczenie, które niestety do wielu osób jeszcze w tej chwili nie dociera. Mianowicie wniosek jest taki, że nic nie można zrobić. W tej chwili nic nie można zrobić. Z jakiego powodu? Otóż ktoś, kto bada te rzeczy i, i przygląda się ogólnej sytuacji, a należą do tego, czy powinni należeć do tego przede wszystkim tak zwani geopolitycy, oni zdają sobie sprawę z tego, że świat białego człowieka jeszcze w tej chwili ma taki potencjał ekonomiczny, ma jeszcze tyle pieniędzy, że gdyby podjął taką decyzję, że chce zrobić to, co chciał zrobić Donald Trump, czyli odtworzyć bazę produkcyjną świata białego człowieka. Bo Trump zgłosił wyraźnie tak, przemysł musi wrócić do Stanów Zjednoczonych. On to wyraźnie mówił. Więc bazę techniczną biali ludzie jeszcze byliby w stanie odtworzyć. To znaczy nawet kupić u tych Chińczyków stal i tak dalej, elektronikę i tak dalej i wybudować tutaj własne fabryki. To jeszcze świat białego człowieka jest w stanie zrobić. Natomiast nagle ludzie zaczynają sobie uświadamiać, przynajmniej nieliczni, znacznie tragiczniejszą sprawę. Otóż o ile można wybudować fabryki, o tyle nie ma już ludzi, którzy byliby w stanie w tych fabrykach pracować. W świecie białego człowieka nie ma już ludzi, którzy byliby w stanie pracować tak, jak jeszcze byli w stanie pracować ich rodzice czy dziadkowie.